Witam serdecznie, ja jestem Fubu, witajcie w moim porcie. A to jest gra World of Warship. Zagramy sobie dzisiaj szóstym tierem japońskim niszczycielem. Kilka istotnych informacji. Kamuflaż, zasięg wykrywalności z powierzchni, czyli jest to odległość, z jakiej okręt można być wykryty, niecałe 6 km. Zasięg torped 6 km i zasięg główny artylerii prawie 7 km. Nie jest to coś specjalnego, ale zawsze coś. Czyli 6 i 6. Bardzo słaby zasięg. Czekamy. Bitwa losowa. A ja sobie w tym czasie opierdolę jakiś ogórcik, co bym miał więcej krzepy. Bardzo smaczny. Dobrze. Mapa północ. Rzuciło nas na siódemki. Boże, Nagato. O, wpyty bezbożne na siódemeczkę. Nagato, New York, Kongo, Kongo, Cleveland, Omaha, Omaha, Phoenix, Sims, Sims. Oj, będzie ciężko. Będzie kurwa ciężko. Na 6 km będę mógł podejść, kurde. I to mapeczka jest nawet, zobaczcie, taka prosta, kurde. Minutę na przeładowanie torped, masakra. Mutsuki, nie wiem, ale on się cieszy, ten okręt cieszy się złą opinią. Wręcz bym powiedział. Każdy na niego narzeka. Dopiero po tym okręcie jest bodajże, nie pamiętam nazwy, ale już jest o niebo lepszy. A siódemeczka bodajże Fuba czy Furotaka, nie, Fubi, jakoś tak. Naprawdę ten siódmotierowy niszczyciel wynagradza. Także musimy, siódmy czy ósmy już nawet, już w tym momencie nie pamiętam, musimy przeboleć i porobić kilka bitew na tym niszczycielu. Strasznie będzie ciężko. Mutsuki. Nie chcę się za bardzo wychylać, bo mi tutaj zmiotą. Także Mutsuki na morzu, na pełnym morzu Mutsuki. Machas? Co to w ogóle jest Machas? Jest takie coś? Machan. Machan. To pewnie japoński, amerykański. Dobra, zakręcamy. Mamy już pierwsze okręty. Macha. Odległość 10 km, 12, 8, proszę.
Jest tu kolejny okręt. New York. To nic, ja sobie puszczę doraźno na 6 km, także tam sobie torpedki popłyną. Kongo i New York. Tutaj ktoś nam daje sygnał, żeby w tamtym kierunku płynąć. O. Jest Sams.
Dobra, spierdalam stąd. Trochę dostałem w dupę, szczerze powiedziawszy. Trochę mi HP zjechał. Dobra, pomoże mi tutaj Machan. Ale mają potężną siłę. Wypierdalaj mi, kurwa, z toru jazdy, celu. Jaki fart. Ha!
Ładnie. Ciężko było. Myślałem, że się obsram. Ale to była decydująca walka, kurwa. Szczerze powiedziawszy, podobała mi się. Aż za nie mówiłem. Ale trochę HP mi zjechał śmieć jebany. Trochę za szybko płynął, ciężko było wykierować. Ciężko zgrać na takich wysokich tierach, takim kurwa kurduplem. Dobra. Płynę po lotniskowca. Jest jakiś lotniskowiec? Nie ma. Pizeczka trochę. <laughs> Najbardziej to lubię zapierdalać lotniskowce. Ale tutaj widzę, że jest. Jaki on ma tam nick to... O, nie to.
Oj, przepraszam, przez chwilę mi się ekran spierdolił. To jest Minekaze. Minekaze Mutsuki, dobrze mówię? Tak, Minekaze. Ma cholernie długie te torpedki, kurwa. Nie zdążyłem puścić już, kurde. No niestety. No nic, moi drodzy. To tyle z tej bitwy. Widzimy się w kolejnym filmie. Zrobię jeszcze rewanżyk, także spokojnie. Na razie, cześć, pozdrawiam serdecznie, <laughs> pa, pa.